Cześć, cześć, witam wszystkich. Zbieram, można powiedzieć, w całość te wszystkie materiały do tej pory, co udało mi się nagrać. Mam bardzo dużo fajnych ćwiczeń, z których można wyciągnąć dużo fajnych rzeczy. Ćwiczenia fizyczne, takie jak, które możemy zrobić tutaj w domu. Też do tego dokładam pigułkę fajnych ćwiczeń na koncentrację. Oczywiście trochę żonglowania, bo żonglowanie teraz jest na topie. Więc jak to zbiorę wszystko w całość, to uda się osiągnąć taki fajny materiał, z którego możecie ćwiczyć, trochę czerpać fajnej wiedzy i na pewno łatwiej będzie przetrwać ten nasz trudny pobyt w domu. Jednym z podstawowych dla mnie na przykład ćwiczeń na koncentrację są to ćwiczenia w samej głowie, czyli w momencie, jak już zaczynamy się rozkojarzać, czyli jesteśmy nad czymś bardzo skoncentrowani i gdzieś te myśli nam uciekają, to ja mam na przykład taką technikę, że zaczynam myśleć o jednej rzeczy, czyli na przykład powtarzam sobie w kółko jedną myśl w głowie i wtedy odruchowo cały organizm koncentruje się na tej jednej rzeczy i wtedy na przykład można szybciej jechać, bo te myśli mi nigdzie nie uciekają. Fajnym ćwiczeniem jest ćwiczenie na równowagę, koordynację. Potrzebujemy praktycznie dowolną piłkę. Ja mam piłkę do kosza z ręką Shaquille'a O'Neala, więc klasyczną, i spróbuję na niej stanąć i trochę postać.
A jak już to opanujecie, to można oczywiście dołożyć jeszcze coś do tego trudnego. To jest fajne ćwiczenie na koordynację, koncentrację i balans. Postaram się żonglować na trickboardzie. I na koniec ćwiczenie na koordynację lewej i prawej półkuli. Wyciągamy przed siebie dłonie. W lewej dłoni otwieramy mały palec, a w tym samym momencie w prawej dłoni otwieramy kciuk. I tak na zmianę, lewa i prawa dłoń. Jest to dosyć trudne ćwiczenie, ale ono bardzo dobrze, można powiedzieć, łączy dwie półkule.